Cześć kochani, witam was bardzo gorąco. Kolejny piątek, kolejny zapach przed nami. Dzisiaj nie wąchamy próbki, otwieramy zapach Esse Fragrance i jest to zapach, jak sama nazwa wskazuje, uwaga, pokazuje Unisex 207. Jak widzicie, zapieczętowany, niewąchany, kupiony w ciemno. Sprawdźmy. Bloter mam, zapach mam, więc otwórzmy go i zobaczmy, cóż to takiego jest. Uwaga. Uuu, taki trochę, powiem wam, handmade. Odłóżmy. Marka jest w ogóle powstała w Ukrainie. I tam jest tworzona. Mam nadzieję, że nadal. To jest 60. Powiem wam szczerze, że flakon wygląda naprawdę obiecująco. Odkręcane? Nie. Nieźle, tak bardzo niszowo. Od razu jak widzę taki flakon, kojarzy mi się Serge Lutens. Zobaczmy, cóż to jest warty za zapach. Chwila, chwila, chwila. Jak to jest odpowiednik czegoś, 100%. <laughs> No kochani, to na pewno kojarzycie nasze rodzime marki, naszą rodzimą markę typu FM Group, Federico Mahora. Oni też mają numery perfum. Ja to wziąłem trochę no mówię, w ciemno. Popatrzyłem na flakon i wrzuciłem po prostu do koszyka. Nie był drogi ten zapach. Ale na dole jest bity numer. Widzicie? Jakby etykieta jest jedna, a na dole jest bity numer. Więc mamy do czynienia na bank z jakąś inspiracją 100%. Coś a la Hugo Boss, Mercedes, Creed Aventus może. Jest świeżo, jest cytrusowo, jest wodnie, jest trochę miętowo, elegancko, przyjemnie. Ciekawe. Skądś znam ten zapach, ale nie powiem wam teraz, co to jest. Gdzieś mi z tyłu głowy świta, ale nie jestem w stanie jakby zlokalizować, co to może być. Ja już mam wszędzie wszystko. Tutaj jeszcze nic nie mam. Jak nagrywam filmy, to staram się to robić, wiecie, takim jednym rzutem, żeby zabezpieczyć was, żebyście mieli co oglądać, żeby nie było takiego momentu, że będzie jakiś przestój na kanale.
Jest miętowo, czuć lekkie akcenty z neroli, czuć cytrusy. Ciekawy, taki lekko kolonialny. Jak mówię 60, bardzo mi się podoba flakon bez wysokiej smukły. Muszę wziąć tę markę na tapet, zobaczyć, co to w ogóle takiego jest i czy to nie są właśnie jakieś takie inspiracje, odpowiedniki, bo tak mi coś tutaj zaciąga, że tak może być. Oczywiście nie mówię, że to źle. Najgorsze, co można zrobić, to jakieś takie żywe podróby typu Tom Ford, tak? Gucci, czy Dior, bo i takie rzeczy się zdarzają i później stać na rynku i gdzieś to po prostu pchać. Natomiast w momencie, kiedy ktoś się inspiruje i faktycznie szuka swojej drogi, to może nie jest to taki zły pomysł. A to jest ciekawe. No teraz idziemy w jakieś takie nuty, których nie znam. Na bloterze takie otwarcie znajome, ale później totalnie nie. Trochę herbaciane takie akcenty Earl Grey. No ciekawe, zobaczymy. Moi drodzy, jeżeli znacie markę, jeżeli znacie zapachy, też podzielcie się na dole w komentarzu. Czekajcie na recenzję, bo na pewno się pojawi. Nie zostawię was tak. Jak już kupiłem, ponoszę go, to dam wam znać, co to jest warte. Dziękuję wam za dzisiaj, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.